To jest taki suchy olejek. To wcale nie jest przyjemne na ustach. Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Właśnie się zbieram i pomyślałam, że zrobimy sobie takie małe Get Ready With Me, a przy okazji przetestujemy nową kolekcję kosmetyków marki Ingrid we współpracy z Lexy. Nie będę ukrywać, te kosmetyki przyszły do mnie w paczce PR-owej właśnie od marki Ingrid i <laughs> jestem z tego powodu na maksa szczęśliwa, dlatego że jak widziałam te wszystkie półki w Rossmannach z tymi kosmetykami, to tam po prostu jest taki Saigon, że naprawdę znaleźć tam jakikolwiek kosmetyk, który nie był jeszcze przetyrany, przepalcowany, dotykany, jest naprawdę bardzo ciężko, także tym bardziej bardzo dziękuję marce. Ja słyszałam naprawdę bardzo pozytywne opinie na temat tych produktów. Tu tak wygląda paletka. Jest jeszcze kremowy bronzer, rozświetlacz, kremowy róż. Pielęgnację mam już zrobioną. Mam nałożone serum, mam nałożony krem nawilżający, mam nałożony SPF. Także nałożę sobie teraz podkład i podkład, który nałożę, to jest ten All Hours z Yves Saint Laurent. Słuchajcie, ja ostatnio mam taki mood na brak pudru i ten podkład idealnie sprawdza się właśnie do takiego makijażu. Czy my możemy porozmawiać o moim obecnym ustawieniu kamery? To było moje marzenie, odkąd zaczęłam YouTube'a. Przysięgam Wam, ja jak zaczynałam, bardzo mi się podobały właśnie filmy nagrywane na takim naturalnym tle, z naturalnym światłem i po prostu zawsze marzyłam, żeby w ten sposób też nagrywać. Mam wrażenie, że jest to też troszkę taka bardziej naturalna wersja niż przy studyjnych światłach. Ja też czuję się troszkę tak bardziej naturalnie, komfortowo. Moje poprzednie mieszkanie było tak słabo doświetlone, że nawet nie było możliwości, żebym w ten sposób nagrywała. Musiałabym to robić, nie wiem, przysięgam, o 5 rano. Natomiast jeszcze wcześniej, jak mieszkałam po prostu, wiecie, z rodzicami, mój pokój się nie nadawał do takiego <laughs> nagrywania, ale też z oświetleniem było tak średnio. Natomiast tutaj to jest zupełnie inna bajka i honestly czuję to bardziej niż właśnie siedzenie w takim studyjnym oświetleniu. Wiecie co? Ja mam wrażenie, że to też jest tak, że jak właśnie jest takie studio, to od razu człowiek też jakoś tak bardziej się spina i bardziej, że tak powiem, sztywnieje, mimo że naprawdę ja zresztą ja nie narzekam, że tak powiem, na moje wcześniejsze warunki, bo po prostu wyciskałam z tej cytryny tyle, ile się dało. Natomiast właśnie w takim naturalnym otoczeniu mam wrażenie, że dużo łatwiej jest właśnie przekazać tu taką osobowość. Dobra, nałożyłam podkład, nałożyłam korektor. Korektor, jaki nałożyłam, to jest Multitasker z Rimmela. Jeden z moich ulubionych, on przepięknie kryje, ale też wygląda mimo tego w bardzo naturalny, no kurna, w bardzo naturalny sposób. Zacznę od kremowego bronzera i ja przysięgam Wam, że byłam Na 100% przekonana, że to jest normalny pudrowy bronzer, aż chyba do wczoraj, jak gdzieś na TikToku zobaczyłam, że to jest kremowy i po prostu czym prędzej, dlatego że ta paczka przyszła do mnie wcześniej, ale ona gdzieś tam leżała z boku i czym prędzej pobiegłam, wyciągnęłam i zobaczyłam i rzeczywiście jest to kremowy bronzer. Oh, fuck. Rzeczywiście jest to kremowy bronzer. Ja jestem ogromną fanką w ogóle kremowych produktów, kremowych bronzerów, kremowych róży, kremowych rozświetlaczy, ponieważ są to produkty plastyczne, z którymi można w łatwy sposób pracować. Okej. Jest intense, ale widzę, że odcień jest naprawdę bardzo ładny. On jest kurde taki... Tak skórę wygładza. Wiecie co, ja sama nawet nie wiem, od czego mam zacząć mówić. Może zacznę od tego, że ten odcień to jest idealny odcień. Myślę, że dla wielu karnacji, zarówno tych jaśniejszych, ja jestem po tej jaśniejszej stronie, ale też tych ciemniejszych. Jest to odcień, który jednocześnie Was wykonturuje, dlatego że mamy tutaj taki troszkę chłodniejszy ton, ale z drugiej strony też delikatnie przybrązowi tę skórę. A druga rzecz, o której muszę powiedzieć, i jest to rzecz, z którą tak naprawdę spotykam się pierwszy raz, że ten bronzer na skórze, on w bardzo ładny sposób tak jakby wygładza strukturę skóry. Troszkę na twarzy wygląda, jakby był to pudrowy produkt. Wiecie, pudrowy produkt daje takie lekkie zmatowienie na skórze i właśnie ten efekt obecnie widzę, ale wciąż jest to produkt, z którym można w taki łatwy, plastyczny sposób pracować. Okej. Na maksa mi się podoba i zobaczcie, jak przepięknie tutaj kość policzkowa została podkreślona. Jedyne, co mnie zastanawia, to to, że sam produkt ma takie krosty <laughs> jakby i nie wiem, czy to jest w porządku, nie wiem, czy to tak ma być, czy coś się z moim egzemplarzem zadziało. Nie wiem, na razie się maluję, może mi nic nie wyskoczy. Ale ten odcień, słuchajcie, rewelacja. Bałam się, że jako że Lexy jest właśnie troszkę ciemniejsza, to ten produkt również będzie troszkę taki cieplejszy, troszkę właśnie dla dziewczyn o ciemniejszej karnacji, ale widzę, że on jest na maksa uniwersalny. Na maksa. I dokładnie to samo dzieje się na czole. Ja w ogóle jestem ciekawa, jak ten produkt będzie się utrzymywał na skórze w ciągu dnia, z tego względu, że na przykład kremowy bronzer z Fenty, ten też w takim opakowaniu zamykanym, bardzo ładnie się utrzymuje w ciągu dnia. Natomiast kremowy bronzer z Fenty w sticku, on dosłownie dotkniesz palcem i już zejdzie. Jest bardzo nietrwały. Zobaczcie, jak przepięknie z jednej strony właśnie tak konturuje twarz, ale z drugiej strony też ociepla tę moją cerę. Jeszcze dam troszkę na środek nosa i jeszcze odrobinę dam pod dolną wargę. Dobra, wezmę ten golf, przesunę lekko, bo zaraz się okaże, że... No właśnie. Zobaczę teraz, jak ten róż się sprawdzi. On tutaj już jest troszkę inny, ponieważ Dobra. Dobrze, że mi na dywan nie spadło, bo bym się wściekła chyba. To jest bardzo różowy róż. Wręcz on w taki lekki fiolet delikatnie, mam wrażenie, wchodzi, w taką lawendę. Kurde, ładnie wygląda. I ta ilość, która mi tutaj spadła, ona nie była duża. No zobaczymy. Wow. Kurna, totalnie. Zdecydowanie minimalna ilość wystarczy absolutnie w 100%. Ja tutaj troszkę przesadziłam. Wcześniej jak nałożyłam tylko tą jedną kropeczkę, było o wiele lepiej. Zdecydowanie muszę troszkę osłabić intensywność tego różu, ale powiem Wam, że odcień również ponownie jak bronzer jest bardzo uniwersalny. Dobra, zrobię szybko brwi, żeby jednak one były też lekko podkreślone. A propos Lexy, skoro gadam dzisiaj dosyć mocno właśnie o tych kosmetykach. Słuchajcie, ja pamiętam, jak Lexy jeszcze nie była ani w żadnym Teamie X, ani w niczym innym. Na YouTubie mi się wyświetliła. Pamiętam, że miała może, nie wiem, z 30 tysięcy subskrypcji albo coś takiego. I oglądałam jej filmy. Ona tam robiła jakieś Q&A. Coś o związkach chyba? Nie pamiętam, ale kurczę, tak szkoda, że tych filmów już nie ma na jej kanale, bo ja z przyjemnością bym do nich wróciła. Od razu się zakochałam w tej dziewczynie, w jej charakterze, w jej charyzmie i miałam taką myśl, okej, ona w pewnym momencie może stać się naprawdę bardzo popularna. Czy ja jestem fanką Teamu X i czy jestem fanką tego, że jakby to poszło w tamtym kierunku? Not so much. Myślę, że sama jakby powoli sobie doszła też do tej swojej kariery. Myślę, że może miałaby też większą kontrolę, jak to wszystko po kolei się dzieje, ale Lexy jako jedyna w ogóle z tych wszystkich, wiecie, większych influencerów, gdzieś tam jest jakoś tak bliżej mojego serca, nikogo innego raczej tak nie obserwuję. I nie dlatego mówię pozytywnie o tych kosmetykach, jakby to absolutnie nie ma znaczenia. Jak mi się coś nie spodoba, to też Wam o tym powiem. A do brwi teraz używam kredkę z Wibo 3in1 i używam tej cieńszej końcówki. Teraz wszystko przeczesuję, tak jakby rozblendowuję ten pigment. And that bitch, czyli 24 Hour Brow Setter z Benefit Cosmetics. Nie wiem, czy muszę powtarzać, że jest to mój ukochany żel, ale na wszelki wypadek powtórzę.
Kawusia. I przechodzę do palety cieni. Już Wam pokazywałam, jak ona wygląda. Tak to się prezentuje. I też ponownie, jak wczoraj zerknęłam na tę paletę, to sobie pomyślałam, okej, sztos, ponieważ jest to totalny basic. Tutaj mamy dwa takie jaśniutkie nudziaki. Mamy ciemniejszy brąz, żeby, wiecie, podkreślić troszkę bardziej to oko. Mamy błysk, żeby dodać błysk. Mamy jeszcze róż pudrowy, jako że ten jest w kremie, to fajnie, że jest też opcja pudrowa. No i mamy właśnie ten taki różo rozświetlacz. Trochę mi to przypomina Orgazm z Narsa, albo i nie. Nie widzę tego za bardzo. W sensie na palcu mi się pokazuje, ale na skórze już nie. Ja kocham basicowe makijaże, ja nie będę tego ukrywała. <laughs> I'm basic bitch. Zacznę od tego odcienia. On jest taki fajny, ponieważ jest tutaj troszkę tych chłodniejszych tonów. I moja ostatnia technika malowania oka polega na tym, że w zewnętrznym kąciku, nawet nie kąciku, w zewnętrznym załamaniu, tutaj u góry jakby skupiam cień, głównie w tym miejscu, nie tutaj w kąciku przy oku, tylko tutaj wyżej, przy załamaniu. Skupiam właśnie ten jeden cień, lekko go wyciągając na zewnątrz, ale też lekko wyciągając tutaj po wewnętrznej części tego załamania. I dzięki temu to oko optycznie, automatycznie zostaje odrobinkę wyciągnięte. Ja nie mówię, że to jest jakiś super efekt kociego oka. Chcę jeszcze troszkę sprawdzić ten ciemniejszy brąz. Ok, on już się sypie troszkę. Ok, eyeliner. Wygląda on w ten sposób i jest to eyeliner w pisaku. Ja osobiście nie jestem największą fanką eyelinerów w pisaku. Zdecydowanie jestem większą fanką eyelinerów, które są zakończone takim pędzelkiem. Wtedy mam wrażenie, że ten eyeliner o wiele ładniejszą kreskę rysuje i też się nie zacina. Mój problem zawsze z tymi eyelinerami w pisaku jest taki, że po prostu one potrafią się zacinać. No właśnie, i tutaj to samo mi się dzieje. Ta gąbeczka po prostu pod naciskiem, nawet takim leciutkim naciskiem, sprawia, że ta skóra, ona zamiast właśnie jechać po skórze, to ta skóra się przesuwa razem z tą końcówką. I to jest tu zawsze najbardziej takie denerwujące, a poza tym jest jakaś taka kurde twarda. Na maksa twarda jest ta końcówka. I będę po prostu tak, wiecie, robiła coraz grubszą tą kreskę. Nie, masakra. I kończy się to wtedy tak. Idę to zmyć i zobaczę, co dalej. Ok, zmyłam część końcówki tego eyelinera i namalowałam je tym z Rare Beauty i właśnie on jest zakończony taką bardzo ostrą końcówką z włosia, dzięki czemu przepięknie właśnie tak sunie po skórze, nie zacina się i wygląda rewelacyjnie. <laughs> Kurna. Nie, szczerze, co muszę Wam powiedzieć, jeżeli nie potraficie sobie robić kresek i dopiero chcecie się nauczyć, jesteście na etapie takiego, wiecie, że coś tam umiem, ale trochę chciałabym jeszcze się podszkolić, to zdecydowanie ten eyeliner z Lexy nie, ponieważ będzie Wam bardzo ciężko właśnie załapać tę precyzję, chociaż z drugiej strony może nawet lepiej po prostu <laughs> mieć ciężki produkt, bo jeżeli trudnym produktem będziecie umieli zrobić kreskę, to produktem, którym łatwo się robi kreskę, to będzie po prostu banał. Nie, ale zdecydowanie, jeżeli szukacie eyelinera, którym w łatwy sposób wyrysujecie kreski, też w łatwy sposób właśnie załapiecie tę precyzję, to zdecydowanie Wam polecam te, które mają końcówkę z włoskami. Dobra, czas na maskarę i ja tę maskarę sobie wczoraj już też podejrzałam i po prostu prawie pisnęłam, bo to było tak, że wiecie, ja trzymam opakowanie i tak sobie myślę, żeby ta końcówka była silikonowa, żeby ta końcówka była silikonowa. I jest ten moment. I ja po prostu jak usłyszałam to takie, ten dźwięk, to ja już wiedziałam, że to jest silikonowa końcówka, co mnie absolutnie na maksa cieszy. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Okej, wygląda to całkiem sympatycznie. Mogłabym powiedzieć, że troszkę mniej te górne mógłby sklejać ten tusz, ale ładnie je wydłuża. I tak zagęszcza, ale troszkę też skleja. Zostawia takie drobne, jakby to powiedzieć, takie grudki momentami. Dobra, nałożyłam konturówkę. To jest konturówka Makeup Forever odcień 602 i druga konturówka, czyli też Makeup Forever odcień 508. Ona jest taka mega brązowa, taka wiecie, serio ciemna. Totalnie z lat 90., 2000, jak dziewczyny sobie właśnie taką ciemną konturówką obrysowywały usta. Zresztą zobaczcie, w jak łatwy sposób można sobie te usta po prostu powiększyć. Kiedy ja ostatnio powiększałam usta? W 2019 roku, a te usta, one wciąż są większe niż miałam naturalnie. Czemu macham tymi błyszczykami? Nie mam pojęcia, ale prawie mi do kawy wpadł. Dobra, mamy dwa błyszczyki. Jeden jest taki bardzo mleczny, bez drobinek. Drugi jest taki bardziej różowy, z drobinkami. Wow! Czyli ten drugi, on jest taki totalnie bezbarwny. Kurwa, kapie. Nie. Jest napisane, że to jest lip gloss, ale to jest chyba bardziej taki olejek do ust. To nie, to zdecydowanie nie jest lip gloss. To jest taki suchy olejek do ust.
Wiecie, że ja jestem totalną fanką błyszczyków. Moje ukochane to są błyszczyki z Bell. Z tych tanich. O, ten to nie jest to, ponieważ nie wiem, czemu to jest nazwane, że to jest lip gloss, ale to nie jest lip gloss. To jest taki suchy olejek. To wcale nie jest przyjemne na ustach i nie wiem, co to ma dać, bo to ani nie daje takiego jakiegoś błysku. To jest raczej produkt, żeby, nie wiem, nałożyć sobie wieczorem, przed spaniem, jako taka pielęgnacja, ale to, że to jest takie suche na ustach. Nie podoba mi się to. Te usta są potem takie niby bardziej miękkie, ale troszkę bardziej szorstkie, coś w tym stylu. Zobaczymy sobie ten różowy błyszczyk, ponieważ to już jest błyszczyk. To już jest prawdziwy błyszczyk. Ok, ten jest całkiem w porządku. Ja jak znajduję dobry błyszczyk, to po prostu piszczę, szczam po gaciach, robię jakby jest ekscytacja totalna. Tutaj aż takiej ekscytacji nie mam. Te drobinki, które się w nim znajdują, one są lekko wyczuwalne. Sam odcień myślę, że jest naprawdę też bardzo ładny i bardzo taki będzie pasował wielu osobom, ale jakoś tak nie wiem, dlaczego nie mam tego efektu wow, ale nie jest to zły błyszczyk, nie wygląda on źle, wręcz przeciwnie, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Może to dlatego, że ja jestem przyzwyczajona i lubię jeszcze takie troszkę bardziej gęste formuły. Ten błyszczyk to jest taki just błyszczyk. <laughs> Jakby just błyszczyk. Ile kosztuje ten błyszczyk? Okej. To na promocji kosztuje 25 zł, bez promocji kosztuje 38. Absolutnie nie. <laughs> Nie. Nie kupujcie tego, jakby to nie ma... No chyba, że lubicie takie formuły, takie suche olejki i ja totalnie hell to the no. No. O, tutaj jest jeszcze druga paletka, taka fioletowa bardziej. Okej. To tego nawet nie widziałam. Eyeliner 30 zł. Ponownie, jak szukacie czegoś hardkorowego do nauki, <laughs> robienia eyelinera, spoko. Jeżeli szukacie eyelinera, którym w łatwy sposób wyrysujecie tę kreskę, to spróbujcie chociażby z Eveline. Oni tam mają właśnie taki w pisaku eyeliner. Nawet nie w pisaku, bo to jest w pisaku, tylko z tą taką końcówką z włosia. Ten błyszczyk do ust też kosztuje 25 zł na promocji, bez promocji kosztuje 38. Jakby on kosztował 10 albo 15. Tak jak błyszczyki z Bell chociażby, które po prostu naprawdę są dla mnie no po prostu objawieniem i ja je uwielbiam. Tak ten nie daje mi takiego efektu wow, więc ja chyba wolałabym pójść do Biedry i kupić sobie błyszczyk za 15 zł.
Z Biedry. Dalej, skoro jesteśmy przy cenach, róż kosztuje 28 zł na promocji, bez promocji 43. Na promocji 28 zł myślę, że naprawdę bardzo dobra cena i totalnie, nawet nie ma co się zastanawiać. Yes. Za 43 myślę, że wciąż jest to spoko cena, biorąc pod uwagę cenę tego produktu w porównaniu do wszystkich właśnie takich topowych róży, topowych marek typu właśnie Rare Beauty, czy Fenty Beauty, czy Charlotte Tilbury, to totalnie myślę, że jest właśnie taka fajna półka cenowa. Jest to troszkę tańsze, jest też bardzo wydajne, dlatego że ilość naprawdę, jakiej potrzebujecie, jest niewielka do uzyskania przepięknego efektu. Dobra, co z moim ukochanym kremowym bronzerem? 37 zł na promocji, bez promocji 57. Ponownie w jednej i w drugiej cenie bym go kupiła, z tego względu, że bronzer Fenty Beauty kosztuje 150 zł. Więc tutaj ta stówka zostaje w kieszeni, a efekt wygląda naprawdę pięknie, tylko właśnie jestem ciekawa, jak z tymi pryszczami, które tutaj się pojawiają. Czy Wy w swoich egzemplarzach też macie coś takiego? Jestem bardzo ciekawa, piszcie mi koniecznie na dole, bo trochę mnie to zastanawia. Pierwszy raz w jakimś kremowym produkcie widzę właśnie takie grudki. Ta kolekcja, ona została zrobiona w ten sposób, że właśnie taki dzienniaczek przepiękny można wykonać. Wszystko po prostu przepięknie jest ze sobą kolorystycznie połączone i te produkty fajnie się wtapiają w skórę i myślę, że to tutaj jest największym plusem i tak jakby makijaż wykonany na twarzy jest największą wizytówką właśnie samych tych produktów i tego, że one po prostu... Czy wy widzicie mój kaloryfer? Kurna. Tak jak mówię, sam ten makijaż mam wrażenie, że jest taką wizytówką. Jestem ciekawa, jak te produkty będą się nosiły w ciągu dnia. Zobaczymy. But yeah! To jest skończony look. Będę się już z Wami żegnać. Widzimy się oczywiście w kolejnym filmie.